Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Kamila Bogucka, jak już mnie kolega Jacek przedstawił. Dzisiaj, no, po takim wystąpieniu Zuzi, to, to nie wiem faktycznie, czy nie będę się powtarzać, będę starała się, żeby nie powtarzać tego, tego co Zuzia powiedziała, może mi się nie udać, z góry za to przepraszam. Natomiast chciałabym Państwu powiedzieć głównie o programach wspierających terapię, ale też o tym, jak spełnić obowiązki związane z dofinansowaniem Aktywna Tablica. Mówiąc o programach wspierających terapię, mam na myśli serię programów mTalent. Czym w ogóle jest mTalent? mTalent to jest, proszę Państwa, seria najlepszych na świecie programów wspierających terapię dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. I nie są to moje słowa, którym mogliby Państwo nie zawierzyć, bo być może widzimy się dzisiaj pierwszy raz. To jest werdykt jury GESS Education Awards. To jest jedna z bardziej prestiżowych, z ważniejszych nagród w sektorze edukacji. Czym jeszcze są programy mTalent i jakie są te programy? Są najnowocześniejsze, dlatego że do ich powstawania używamy najnowocześniejszych technologii. Są wielokrotnie nagradzane, bo to nie jest tylko GESS Education Awards, to są również inne nagrody Belma, B E T, polskie nagrody w konkursie Świat Przyjazny Dziecku, ale o tym jeszcze powiem za chwilę nieco więcej. Programy tworzone przez specjalistów z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem w tym, co robią, przez praktyków, ale także przez kadrę akademicką, przez doktorów, profesorów, o nim, o nich też jeszcze wspomnę za chwilę. Programy te wspierają skutecznie terapię, co, o czym mogą sobie Państwo poczytać też na wszelkiego rodzaju forach, dlatego że mamy na to dowody z badań klinicznych, mamy raporty, ale jak wiadomo w waszym, w Państwa środowisku innych nauczycieli, innych dyrektorów na pewno znajdziecie Państwo osoby, które z naszych programów korzystają i będą mogły Państwu nieco więcej powiedzieć od strony użytkownika. Programy nasze pozwalają na całkowitą indywidualizację przebiegu nauczania, dlatego że można z nimi pracować zarówno grupowo, z całą grupą dzieci, można na jakichś zajęciach indywidualnych z pojedynczym dzieckiem, można pod dane dziecko wybrać um, przez to, że mamy multum ekranów, tak jak już Zuzia wspominała, około tysiąca, dwóch tysięcy przeciętnie bym powiedziała w naszych programach, można wybrać takie zadanie, taki ekran, który będzie najbardziej dopasowany do danego dziecka, bądź też stworzyć, o czym Zuzia też mówiła, własne zadanie za pomocą e-kredy.
mTalent to flagowa seria firmy Learnetic. Może jak nie spotkaliście się Państwo z mTalentem, to może gdzieś firma, firma Learnetic zabrzmiała kiedyś. To jest polska firma z siedzibą w Gdańsku. Mimo że jesteśmy firmą polską, to jesteśmy obecnie już w ponad trzydziestu krajach na całym świecie, na, na czterech kontynentach, a w Polsce już sześćdziesiąt procent szkół, ponad sześćdziesiąt procent szkół z nami współpracuje, korzysta z naszych rozwiązań. To jest kilkaset tysięcy uczniów na całym świecie. Może mieli Państwo też przyjemność korzystać z, z takiej platformy, która się zowie dzwonek kropka p l. To jest właśnie nasza platforma. Zarejestrowanych jest na nich, na niej już um, ponad sześćdziesiąt procent szkół w Polsce. Jeżeli Państwa szkoły jeszcze tam nie ma, to serdecznie zapraszam i zachęcam. I już wspominałam o tym, wspomnę jeszcze pewnie nie raz, że nasze produkty zdobyły wiele polskich i światowych nagród oraz wyróżnień. Obecnie flotę mTalentową tworzą dwadzieścia trzy programy, natomiast w tym roku zostanie ona wzbogacona aż o osiem nowych tytułów. Znowu pobiliśmy samych siebie. W zeszłym roku doszło pięć nowych programów, w tym roku dochodzi aż osiem. Nie wiem, co będzie w przyszłym, nie chcę nawet o tym myśleć. Natomiast już teraz mamy ponad dwadzieścia pięć tysięcy interaktywnych ekranów oraz największą liczbę licencji do pełnej wersji programu. Są to licencje w liczbie czterech lub dziewięciu, o czym też Zuzia wspominała, w zależności od programu. Już nie będę tłumaczyć, czym są licencje online i offline, bo to już zrobiła za mnie Zuzia. Ważne, że to są licencje do pełnych wersji, nie do wersji treningowych czy fragmentów, bo, bo to się niestety u konkurencji czasem zdarza. U nas to są pełne wersje, ten sam program w dziewięciu, na dziewięciu różnych na przykład urządzeniach. Mamy też największą na rynku ilość bezpłatnych materiałów dydaktycznych, takich, które możecie mieć Państwo za darmo. Jest w tym siedem logotestów. Logotesty to są takie narzędzia do przesiewowych badań, głównie logopedycznych, ale nie tylko, bo mamy też do badania zaburzeń przetwarzania słuchowego u dzieci. Co roku w marcu na Dzień Logopedy przygotowujemy takie nowe narzędzie bezpłatnie dla Państwa, w takim prezencie dla, dla logopedów głównie, ale nie tylko. Dodatkowo co roku przed świętami też przygotowujemy taki interaktywny, edukacyjno-terapeutyczny kalendarz adwentowy. Zachęcam na naszej stronie na Facebooku, Wyrównywanie Szans się nazywa strona. Też można, można być na bieżąco, śledzić to, co wrzucamy za darmo i korzystać. No i w końcu te nagrody, bo tu już po raz kolejny powtarzam, to już może powiem coś więcej i zamknę temat. Coś tu mi się zawiesiło.
Ok, mamy. Oprócz tej nagrody GESS Education Awards, którą tutaj Państwo widzicie, widzicie też na zdjęciu uśmiechniętą i radosną z tytułu zdobycia tej nagrody naszą redaktor merytoryczną wydawnictwa S P E, Specjalnych Potrzeb Edukacyjnych, Monikę Zielińską-Miętkiewicz. Cieszę się bardzo z tej nagrody, bo to jest nagroda wyczekana i, i naprawdę znacząca chyba najwięcej w, w świecie edukacji. Udało nam się tę nagrodę zdobyć, jesteśmy z tego bardzo dumni i myślę, że warto się tym po prostu chwalić. Ale poza tym zdobyliśmy też różne inne nagrody, B E T Belma w konkursie Świat Przyjazny Dziecku również dwukrotnie. I nagrodę Belma zdobyliśmy na przykład jako jedyny polski program. A w, jeśli chodzi o nagrodę B E T, to jesteśmy jedynym multimedialnym rozwiązaniem, które, które do tej nagrody było nominowane. Konkurs Świat Przyjazny Dziecku to już jest um, polska nagroda, polski konkurs i zdobyliśmy tę nagrodę, o przepraszam, zdobyliśmy tę nagrodę dwukrotnie. W zeszłym roku um, w sierpniu byłam, um, miałam przyjemność razem z Jackiem prowadzącym to spotkanie odebrać właśnie tę nagrodę um, w Warszawie. Um, Właściwie dwie nagrody, bo nagrodę główną przyznawaną przez jury złożone ze, ze specjalistów, ale też takich osobistości jak Artur Barciś, bodajże, też nie chcę skłamać, ale chyba Andrzej Seweryn również byli w, w tym jury. Natomiast zdobyliśmy chyba jeszcze ważniejszą nagrodę, bo nagrodę Małej Kapituły, nagrodę przyznawaną przez dzieci. Na tym zdjęciu, które Państwo widzicie, jest taki słodki jeżyk, ten pluszowy jeżyk wraz z tym uroczym małym dyplomikiem, to jest właśnie dowód, że mamy uznanie nie tylko wśród kadry nauczycieli, ale także wśród tych, dla których tak naprawdę robimy to, co robimy, czyli dla dzieci, dla tych, którzy są odbiorcami naszych programów. Tu widzę jakieś pytanie na czacie, ja postaram się na końcu odpowiedzieć, dobrze? A, nagranie czy będzie dostępne? Chyba tak, chyba tak. To jeszcze pytanie do Jacka, ale myślę, że nagranie będzie dostępne. Mam też nadzieję, że Państwo będą, że dostaną Państwo tę prezentację, bo jest tu trochę slajdów, które ja tak kolokwialnie mówiąc przelecę, dlatego że nie chcę Państwa też za długo trzymać, ale będziecie mogli się Państwo wczytać później na adresy mailowe, chyba które Państwo podali do rejestracji, powinny takie materiały przyjść. Nasze programy posiadają także rekomendacje Polskiego Towarzystwa Dysleksji, to jest dla niektórych z Państwa, myślę, też, też bardzo istotne. Tych dzieci z dysleksją mamy również sporo. A te osoby właśnie, które tworzą nasze programy, widzicie Państwo na, na zdjęciach. Oczywiście to są tylko wybrane osoby, jest ich znacznie więcej. Tak jak już wspominałam, posiadają wieloletnie, kilkudziesięcioletnie doświadczenie w tworzeniu takich programów, w pracy z dziećmi, pracy terapeutycznej, pracy edukacyjnej, ale także w pracy akademickiej. Mamy tu między innymi profesor U G Małgorzatę Cackowską, mamy doktor Marię Faściszewską, być może niektóre te twarze bądź nazwiska są już Państwu znane. Gdyby chcieli Państwo zapoznać się z pełną listą naszych autorów, to zapraszam na naszą stronę mtalent kropka p l. Tam Państwo znajdziecie szersze i dłuższe opisy. A tak właśnie wyglądają nasze programy, to już Państwo pewnie wiecie, choćby z wystąpienia Zuzi. To są pudełka, w pudełkach znajdują się oczywiście licencje do ekranów multimedialnych, ale także wszelkie pomoce tradycyjne, które w danym obszarze, w danym programie są niezbędne oraz każdy taki całościowe wyposażenie sprzętowe w, w postaci głośników, czasem jest to tablet, jeżeli jest niezbędny, jak w przypadku autyzmu, mikrofon, słuchawki, wszystko, wszystko, co może się przydać, bez czego ten program nie byłby w pełni wykorzystany. Tutaj, jeżeli dostaniecie Państwo prezentację na maile później, to będziecie Państwo mogli przejść bezpośrednio z tego slajdu, klikając na ten obrazek, do naszego katalogu na ten rok. Natomiast jeżeli nie dostaliby Państwo tej prezentacji, na naszej stronie mtalent kropka p l również ten katalog Państwo znajdziecie. Podobnie katalog dedykowany przedszkolom, bo być może są wśród Państwa osoby, które prowadzą placówki bądź pracują w placówkach, które posiadają również oddziały przedszkolne, tak zwane zerówki. Wówczas polecam Państwu ten właśnie katalog specjalnie przygotowany pod kątem przedszkoli, zawierający produkty, programy dedykowane przedszkolom. Mało tego, jak wejdziecie Państwo na stronę mTalent, to to, o czym też już Zuzia wspominała, będziecie Państwo w stanie spojrzeć i wypróbować nasze programy za darmo. Tu na, w lewym dolnym rogu widzicie Państwo taki przycisk wypróbuj wersję demo na niebieskim tle. Po kliknięciu w ten przycisk ujrzycie Państwo um, taki zestaw kolorowych kafelków. Tu jest oczywiście fragment wycięty, um, bo to jest już zrzut ekranu. Po kliknięciu w taki kafelek będziecie Państwo w stanie przejść do wersji demonstracyjnej każdego programu, każdego, który mamy już teraz w sprzedaży, a niedługo um, będą miały premierę też wersje demonstracyjne naszych produktów, które wyjdą we wrześniu bądź w listopadzie tego roku, tak żebyście Państwo zobaczyli, co szykujemy. I tutaj też przykładowy, przykładowa zawartość pudełka. Jak widzicie Państwo na środku pudełko, oprócz licencji bezterminowej, to też Zuzia tutaj przyrzekała, że ona jest bezterminowa, ja też to potwierdzam, jest bezterminowa. Jest wielostanowiskowa, to na ile stanowisk to zależy od programu. Natomiast w pudełku zawarte są również tradycyjne pomoce dydaktyczne. W programach zawarte są też karty pracy, które możecie Państwo wydrukować, bądź też współpracować z nimi, tak jak Zuzia wspominała, na ekranach multimedialnie. Są też klasyczne, papierowe, tradycyjne poradniki metodyczne i inne książki, a także autorskie publikacje z wierszykami, na przykład tu mamy przykład ortorymów, No i to, co chyba najistotniejsze w naszych programach, to największa na rynku liczba interaktywnych ćwiczeń, bo na tym głównie bazujemy. Oraz bezpłatne szkolenie z obsługi dla nieograniczonej liczby osób w Waszej placówce, dla wszystkich nauczycieli, jeżeli jest to potrzebne, i bezterminowa, również i bezpłatna opieka techniczna. Tutaj z kolei przykład takiego pakietu, bo można nasze produkty kupić też w pakietach. Tu zaprezentowałam pakiet Ekspert do percepcji wzrokowo-słuchowej, zawierający dwa programy: percepcję wzrokową i percepcję słuchową. Macie Państwo wtedy w takim pudełku wszystkie pomoce do obu programów, całą zawartość. Oczywiście w pakiecie zawsze to wyjdzie trochę korzystniej finansowo, niż gdybyście Państwo kupowali każdy z programów osobno. Tutaj dzieci pracujące z naszymi programami. I teraz, jakie pomoce można zakupić w ramach dofinansowania? To pewnie już też dzisiaj było, że tak brzydko powiem, wałkowane niejednokrotnie, ale chciałabym Państwu pokazać gotowe odpowiedzi na konkretne podpunkty. Można zakupić oczywiście pomoce dydaktyczne lub narzędzia do terapii oraz, punkt drugi, proszę spojrzeć, specjalistyczne oprogramowanie do pomocy dydaktycznych lub narzędzi do terapii, o których mowa w punkcie pierwszym. My spełniamy zarówno jedno, jak i drugie, bo mamy i tradycyjne pomoce i narzędzia, jak i oprogramowanie do, do odtwarzania interaktywnych ekranów zadań. I proszę spojrzeć na podpunkt A. Mamy tutaj uczniów na przykład z zaburzeniami uwagi i koncentracji, w tym A D H D, A D D. Proszę bardzo, dwa programy, koncentracja i pamięć, A D H D. Mamy uczniów z niepełnosprawnością intelektualną. Tutaj w środku macie Państwo akurat taki pakiet dwóch programów, ponieważ przygotowujemy na wrzesień dla Państwa dwa program, programy dla uczniów z niepełnosprawnością intelektualną. Można je kupić osobno, można je kupić w pakiecie. Oraz dysleksja i dyskalkulia. Jak Państwo widzicie, mamy zarówno dysleksję, która będzie miała swoją premierę we wrześniu, jak i już obecną dyskalkulię. I dalej, podpunkt B, procesy komunikacji. Afazja, opóźniony rozwój mowy. Dwa programy, które będą miały swoją premierę we wrześniu tego roku. Dalej zaburzenia przetwarzania słuchowego, także centralne zaburzenia słuchu. Mamy percepcję słuchową, mamy zaburzenia przetwarzania słuchowego jako oddzielny produkt również. No i autyzm. Do autyzmu proponujemy Państwu aż pięć programów, z czego jeden to jest tworzenie umiejętności życiowych, najnowszy dla ucznia starszego. I podpunkt E to tak zwane inne problemy w edukacji szkolnej. Tu na przykład chciałabym, jest ich mnóstwo oczywiście w, w mTalencie, chciałabym podkreślić program Nauka Polskiego jako obcego, który może być szczególnie przydatny w ostatnim czasie, jako że napłynęło do nas sporo dzieci z Ukrainy. Nie wszystkie z tych dzieci mówią w języku polskim, co powoduje problemy w komunikacji, ale i też problemy na każdym właściwie przedmiocie.
Specjalnie dla nich, z myślą o nich, głównie z myślą o nich stworzyliśmy właśnie naukę polskiego jako obcego. Ale mamy także mowę w tym rozporządzeniu o terapii logopedycznej i serię programów do terapii logopedycznej również posiadamy. Dwie części dla, dla uczniów młodszych, dla, dla dzieci oraz zajęcia logopedyczne dla młodzieży i dla dorosłych. A także program tutaj w, po prawej stronie widzicie Państwo program Będzie Dobrze, czyli program, który wspiera kształcenie kompetencji emocjonalno-społecznych. I on jest trochę inny od tego, o którym mówiła Zuzia, o tyle, że on jest raczej kierowany do tych starszych dzieci i do, do młodzieży. Tak? Mamy tutaj zapis, że to jest od dziesiątego roku życia wzwyż. Dlaczego? Dlaczego warto postawić na programy właśnie z tej serii? Ano dlatego, że mamy status wyrobu medycznego. To może być też istotne dla niektórych z Państwa. Dlatego, że nasze programy działają na wszystkim, na wszystkich sprzętach, które tutaj przedmówczyni moja proponowała, na Insgrafie na przykład, na monitorach, na tabletach, na telefonach, na laptopach, na wszystkim. A jeżeli są jakieś problemy techniczne, to zgłaszają się Państwo do nas i rozwiązujemy je skutecznie, do skutku, aż, aż rozwiążemy i aż będzie działać, bo naprawdę działają na wszystkim. Dają wybór, wybór co do tego, jak chcemy pracować, czy chcemy pracować z, z dziećmi grupowo, czy chcemy pracować indywidualnie, czy chcemy pracować z dzieckiem funkcjonującym nieco niżej, czy może jakimś wyżej. Mamy taki zakres ekranów i zadań, że można swobodnie wybierać spośród nich to, co akurat pasuje do danego dziecka, co akurat pasuje do danej grupy dzieci. I nasze programy aktualizują się bezpłatnie. Bezpłatnie to znaczy, że nie tylko dajemy Państwu aktualizacje techniczne, takie normalne, powiedzmy klasyczne, ale i aktualizacje merytoryczne. O tym też Zuzia wspominała. Ja mam takie tu przykłady. Na przykład w dwa tysiące osiemnastym roku wyszedł program zajęcia logopedyczne i od tamtego czasu, tu mam nawet do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc może dane są nieaktualne, doszło kilkaset ćwiczeń do tego programu, czyli kupili Państwo program w dwa tysiące osiemnastym roku, a my przez następne, następne lata dodajemy Państwu za darmo nowe ekrany, nowe ćwiczenia. To wygląda tak, że zamykają Państwo program jednego dnia, idą Państwo spać, budzą się rano, odpalają program od nowa i widzą Państwo, że doszły nowe ćwiczenia. W ramach tego, co Państwo już zakupili, nic nie trzeba dopłacać. Podobnie w ortografii na przykład doszedł cały nowy dział. Co jeszcze? Nie podnosimy cen w cenniku na, na ten rok, co też jest wyróżniające na tle konkurencji. Nie pobieramy opłat za aktualizację, za aktualizacje techniczne i merytoryczne, o czym już wspominałyśmy z Zuzią.
Działamy na wszystkim, nie rezygnujemy z pomocy tradycyjnych w pudełkach, to też dla niektórych terapeutów jest bardzo istotne, żeby mieć nie tylko te licencje, kodzik do wpisania i program na, na komputerze, tudzież innej, innym sprzęcie, ale też wszystkie inne pomoce, które są namacalne. To też jest istotne, z którymi można jakoś manualnie pracować, szczególnie w przypadku um, jakichś specyficznych, dedykowanych temu um, trudności. Mamy bezpłatną, szybką i kompleksową pomoc techniczną, później jeszcze pokażę na miarę, mailową, telefoniczną, jak Państwo wolą, oraz bezpłatne szkolenia dla placówki, dla wszystkich nauczycieli, wszystkich terapeutów z danej placówki, która kupi przynajmniej jeden nasz program. Mamy bezpłatne szkolenia i techniczne z obsługi programu, ale też wszelkie inne szkolenia i konferencje w naszym centrum szkoleń, o którym powiem jeszcze później. cztery lub dziewięć licencji, o tym to już wiemy. O największej ilości bezpłatnych materiałów dydaktycznych też już wspominałam. Gwarancja, jaką objęte są nasze programy, to dwadzieścia cztery miesiące. O nagrodach też już mówiłam, nie będę się powtarzać. Natomiast coś, co chciałabym Państwu pokazać, co jest bardzo ważne, to to, za co chwalą nas, co, co dociera też do nas od strony naszych użytkowników, to to, że u nas wszystko ma ręce i nogi. U nas jest porządek i każdy temat, każdy, każda dziedzina jest zaopiekowana kompleksowo. Tutaj mamy zrzut ekranu akurat ze spisu treści z zajęć logopedycznych. Jak Państwo widzicie, mamy tu podziały nie tylko na głoski poszczególne, ale i w obrębie danej głoski mamy podziały na konkretne lekcje, konkretne ćwiczenia konkretnych, um, konkretnych rzeczy. Nie wiem, czy mamy wśród um, słuchaczy naszych dzisiaj jakichś logopedów. Jeżeli nie, to możecie Państwo um, logopedom w przyszłości taki spis treści pokazać i zobaczyć, jak oni taki, taki spis treści ocenią. Co więcej, bierzemy pod uwagę Państwa zdanie i Państwa potrzeby, co zaowocowało między innymi tym, że jako pierwsi i jedyni, o ile mi wiadomo, przetłumaczyliśmy część naszych programów, część poleceń w naszych programach na język ukraiński. Dostaliśmy sporo zgłoszeń po, po tym, jak wybuchła wojna, jak pojawiło się w naszych szkołach mnóstwo dzieci z Ukrainy, że nauczyciele, terapeuci nie za bardzo mają jak z tymi dziećmi pracować, dlatego że nie mogą się z nimi porozumieć. Wyszliśmy naprzeciw takiej potrzebie, naprzeciw Państwa prośbom i stworzyliśmy tłumaczenia poleceń w naszych programach na język ukraiński. Tu po prawej stronie ekranu widzicie Państwo zrzuty ekranu i w prawych górnych rogach tych ekranów są flagi. Wystarczy kliknąć w taką flagę Polski bądź Ukrainy, wówczas zmienia nam się polecenie, również to, które jest nagrane, bo, bo współpracowaliśmy też z ukraińskojęzyczną lektorką, na język ukraiński. Dzięki temu nauczyciel, terapeuta, który jest polskojęzyczny, może na jednym, w jednym zadaniu, na jednym ekranie pracować z uczniem, który jest ukraińskojęzyczny.
Polecam szczególnie poczytać sobie o nas na wszelkich forach branżowych, ale oczywiście, tak jak wspominałam, są też badania prowadzone przez środowisko akademickie, raporty oficjalne, badania kliniczne, które potwierdzają to, że nasze programy są najczęściej wykorzystywane i najbardziej pożądane na polskim rynku. Tu dalej o tych raportach. Jakby ktoś chciał się zagłębić, to, to mam nadzieję, że będą Państwo mieli tę prezentację. Co istotne w kontekście naszego dzisiejszego spotkania, to wszystkie programy z serii mTalent są w stu procentach zgodne z rozporządzeniem Aktywna Tablica na ten rok. Mamy I S O, mamy dwudziestoczteromiesięczną gwarancję, jesteśmy, także spełniamy założenia T I K, o których jeszcze powiem później. I co w ramach tych, w tej aktywnej tablicy możemy Państwu nowego w tym roku zaproponować? No dla Państwa, jako że głównie podejrzewam, jesteście Państwo ze szkół podstawowych, to przedstawię te, te właśnie nasze premiery. Jest to dysleksja. Wszystkie te premiery będą miały miejsce we wrześniu, tych programów, o których Państwu powiem. Jest to program na przykład do dyslek-, do dysleksji zawierający zestaw narzędzi i materiałów diagnostycznych i oczywiście dydaktyczno-terapeutycznych dla właśnie szkół podstawowych. Jest ta niepełnosprawność intelektualna, o której już wspominałam, dwie części. Pierwsza część Ja w rodzinie i szkole oraz druga część Ja i świat. Obie części można kupić w pakiecie albo każdą z nich osobno. To jest zestaw ćwiczeń interaktywnych i kart pracy, który jest dostosowany do podstawy programowej dla tych właśnie dzieci, dla dzieci z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu umiarkowanym, ale także znajdzie zastosowanie wśród dzieci z innymi deficytami rozwojowymi. Mamy także program Opóźniony rozwój mowy oraz afazję. Gdyby Państwo wciąż potrzebowali pomocy w sprawie dofinansowania, to polecam stronę aktywna tablica projekt kropka p l, pewnie przedmówczynie moje już o niej wspominały, oraz naszą stronę aktywna tablica dwa kropka p l, gdzie znajdziecie Państwo również już częściowo wypełnione naszymi programami wnioski. I to, o czym wcześniej wspominałam, to, że spełniamy ten zapis o T I K, co jest o tyle istotne, że każdy z Państwa, z dyrektorów placówek, które będą korzystać z aktywnej tablicy, będzie musiał się pod takim oświadczeniem właśnie podpisać. Tutaj macie Państwo spokojną głowę, bo wiecie, że każdy z naszych programów ten zapis spełnia. Ponadto jest jeszcze inny zapis w aktywnej tablicy, a mianowicie konieczność korzystania, uczestnictwa w różnych szkoleniach i konferencjach. Tu mamy na to gotową odpowiedź w postaci naszego Centrum Szkoleń, mTalent Centrum Szkoleń.
Jest to platforma, gdzie, dziękujemy bardzo Pani Elżbieto, jest to platforma, na której znajdziecie Państwo szkolenia, webinary, konferencje. Wszystkie z nich zakończone są wystawieniem imiennego certyfikatu, jeżeli potrzebowalibyście Państwo takiego dowodu, że odbyliście Państwo takie szkolenie. Dla każdego z Państwa, kto, który posiada choćby jeden nasz program, Centrum Szkoleń jest bezpłatne. Oprócz Centrum Szkoleń i Konferencji mamy również Centrum Wsparcia Technicznego. Tak jak obiecałam, tutaj w, po lewej stronie znajdziecie Państwo adres mailowy, ale znajdziecie Państwo także numer telefonu, gdybyście potrzebowali jakiejkolwiek pomocy natury technicznej. To mamy tutaj, siedzi właśnie w biurze obok pan Arkadiusz, który zawsze z chęcią odpowiada na wszelkie Państwa pytania i diagnozuje problem, który niestety mimo najszczerszych chęci, mimo tego, że nasze programy działają na wszystkim, może wystąpić, dlatego że to jest tylko technika, to jest tylko sprzęt, który jest czasem zawodny. Będziemy się starali, jeżeli takie problemy wystąpią, rozwiązywać dany problem tak długo, aż go rozwiążemy. Ponadto jeszcze jeden zapis aktywnej tablicy, jeszcze jeden wymóg nakładany na Państwa to um, uczestnictwo w um, danej społeczności, w społeczności, która zrzesza osoby korzystające z tego dofinansowania, takiej, w której możecie się Państwo wymieniać nawzajem z innymi nauczycielami, z innymi dyrektorami, informacjami i doświadczeniami związanymi z pracą, z programami i sprzętem właśnie zakupionym w ramach aktywnej tablicy. I tutaj oferujemy Państwu takie miejsce, nazywa się ono Międzyszkolna Sieć Współpracy, Aktywna Tablica mTalent. Kasia chyba już wcześniej wklejała do niej link, ale nie, jeśli nie, to macie Państwo również link tutaj na, na slajdzie. To jest grupa facebookowa, zapraszam Państwa serdecznie do dołączenia. Będąc w takiej grupie, w takiej społeczności spełniacie Państwo ten wymóg aktywnej tablicy, czyli aktywne uczestnictwo w społeczności. Ponadto, jeżeli posiadacie Państwo, o dziękuję bardzo za wklejenie linku do, do tej grupy. Ponadto, jeżeli posiadacie Państwo jakikolwiek z naszych programów, możecie poprosić nas Państwo, zwrócić się do nas, żebyśmy umieścili Państwa na mapie polecanych gabinetów mTalent. To jest o tyle istotne, że świadomość rodziców dzisiejszych jest już naprawdę duża, cały czas rośnie, rodzice też między sobą wymieniają się jakimiś doświadczeniami i wielu z nich zna już naszą markę. Są tacy, którzy szukają szkoły, szukają placówki, szukają gabinetu właśnie takiego, w którym nasze programy będą obecne. Dlatego Jest możliwość dołączenia do takiej mapy bezpłatnie. Oprócz tego, że Państwa na takiej mapie umieścimy, dostaniecie Państwo od nas również pakiet gadżetów. Także zachęcam gorąco, jeżeli posiadacie Państwo nasze programy, żeby się zgłaszać i, i żeby właśnie zawidnieć, zaistnieć na takiej mapie polecanych gabinetów mTalent. Oczywiście też jesteśmy w stanie Państwu pomóc w wypełnianiu wniosków, w spełnieniu potem wszystkich tych obowiązków związanych też z tym dofinansowaniem. No i coś, co jeszcze chciałabym wspomnieć na koniec, to to szkolenie z obsługi programów, techniczne szkolenie z obsługi programów, które należy się każdemu, kto zostanie przez Państwa posiadaczy programu wyznaczony jako osoba, która takiego przeszkolenia potrzebuje. Nie ma tu żadnych limitów. Wszystkie osoby zatrudnione w Państwa na przykład placówce, które mogą potencjalnie pracować z tym programem, zostaną przeszkolone, zostaną przeszkolone, otrzymają certyfikat. I to by było na tyle. Nie wiem, jak wyszłam czasowo, mam nadzieję, że nie przeciągnęłam za mocno. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do kontaktu. Jestem też koordynatorką Centrum Szkoleń, więc gdyby co do Centrum Szkoleń jakieś pytania były, zapraszam do kontaktu mailowego i dziękuję Państwu bardzo za uwagę. I zachęcam do korzystania z naszych programów, do szukania nas na naszych stronach mTalentowych, w naszych katalogach, ale także w katalogach Moje Bambino. Dziękuję uprzejmie.